Cześć, cześć. Przed Wami recenzja książeczki Cesarzowa, czyli pierwsze lata Sisi na wiedeńskim dworze pani Martiny Winkelhofer, wydawnictwa Marginesy i swoją premierę miała dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I powiem Wam, że mm, książka sama w sobie jest dosyć ciekawa, aczkolwiek jest troszeczkę no, sztywno napisana. Zawiera same konkrety, przed którymi nawet y, nie mamy jak polemizować. My musimy je poznać i kropka. Autorka jest pewna tego, co napisała, nie pozostawia nam żadnych domysłów. To treść bardzo dominująca, co również no, troszeczkę mnie do niej zniechęcało. Nie mogłam sobie niczego wyobrazić, jak zawsze to robię przy każdej innej książce, gdyż no, taka twarda i szybko biegnąca treść mi tak jakby na to w ogóle nie pozwalała. Przeczytałam ją jednak, gdyż sama postać cesarzowej mnie zawsze bardzo interesowała, a kiedy bowiem poznajemy jej początki, widzimy ją tutaj jako postać bardzo wrażliwą i można by powiedzieć, że nawet troszeczkę naiwną. Ona, będąc jeszcze młodą damą, musiała niemal natychmiast zmienić się w twardą sztukę, gdyż no, tego od niej wymagano. Była bardzo pojętną uczennicą i potrafiła rządzić tak, by nie tylko jej żyło się lepiej, ale też innym. Przede wszystkim już jako dziesięciolatka kształciła się nie dla innych, ale dla siebie. I tu mam dla Was cytat. Swój plan dnia w domu książęcym Elżbieta jako dziesięciolatka zawarła w liście do kuzyna, arcyksięcia Karola Ludwika. Codziennie od dziewiątej rano przychodzę od mamy i do drugiej mam różne lekcje francuskiego, kaligrafii, geografii, historii, rachunków, pianina. Po południu rysunek, potem pracuję, potem wyjeżdżamy i zazwyczaj wracamy bardzo późno do domu. Słuchajcie, to jednak nie był koniec jej nauki tych wszystkich języków, gdyż było ich naprawdę o wiele, wiele więcej. Zawarłam ich tylko kilka, bo akurat w tym cytacie tak dało się mniej więcej y, utworzyć. Ona nie miała tak jakby nigdy wolnego czasu. Zawsze było coś dla niej zaplanowane. No, jak myślicie, czy mogła się na to skarżyć? Jak możecie zauważyć, książka jest podzielona na różne, bardzo długie rozdziały zawierające opowieść o domu rodzinnym, lat dziewczęcych, zaręczyn, ślubu, opisu samej cesarzowej, jej sekretów, no i różnych innych. Widać, jak w kolejnych latach dorastała i jak kształtowało się jej życie. No, nie chcę tutaj Wam za wiele zdradzać, gdyż samemu naprawdę warto przeczytać jej biografię, ale wiele faktów mnie tutaj zainteresowało, a powiem Wam, że o większości nawet nie wiedziałam, gdyż te informacje w ogóle się w mediach nie pojawiały.
Miała warte uwagi sekrety, przez co widzieliśmy ją mm, tak jakby w dwóch osobach. Powiem Wam, że y, ona się tutaj dzieliła dla taką, y, dla ludzi i na taką jako prawdziwa ona. Tą dla ludzi możemy poznać właśnie z perspektywy ludzi, co tutaj też jest ukazane, a prawdziwa ona bardziej z jej zapisków, z tego, no, jak sama się przedstawiała, w jakimś świetle. Wydaje mi się, że osoby interesujące się jej losami będą z tej książki zadowolone, gdyż naprawdę mamy bardzo dużo konkretów. No i mówię przede wszystkim to, że oglądając telewizję czy czytając jakieś tam gazety, nie było o tych faktach w ogóle powiedziane. Dlatego tym bardziej no, książka mnie ciekawiła. No zresztą w ogóle no, kobieta już nie żyje, ale jakby tak można powiedzieć, że jest jedną z wielu, których, o których ludzie na pewno nie zapomną, które będą mieli głęboko w głowie i może też niektórych nawet ciekawić, dlaczego potrafiła być twarda, dlaczego potrafiła być dobrą przyjaciółką i kobietą rozsądną jednocześnie, wydającą rozkazy dla naprawdę ogromnej rzeszy ludzi. Także jeżeli jesteście ciekawi tej książeczki, to ja Was no, do niej zachęcam. Tylko mówię, no jest tak sztywno napisane, mamy same fakty, konkrety, to co mniej więcej mogło się dziać. Czasami jest coś tam jakoś tam bardziej rozłożone w czasie, ale, ale ogólnie jest troszeczkę sztywniutka. Ja bardzo dziękuję wydawnictwu Marginesy za egzemplarz do recenzji i żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!